Gdzie jest 500 złotych z konta?
Tutaj wszędzie, proszę bardzo. Rozejrzyj się. Wyprawka, przedszkole.
Czy ty jesteś normalna? Do jutra trzeba ratę zapłacić za mieszkanie. Proszę.
Proszę.
Proszę. Proszę. Tu zapłacisz. A tu sobie wpiszesz karne odsetki.
Proszę bardzo.
Mamo.
Weź, weź, weź proszę kapciuszki, proszę. Może weź te plecaczki, proszę bardzo. Spróbuj oddać, idź, oddaj.
Przepraszam, mamo.
Chłopcy, niech ci zwrócą pieniądze, proszę.
Chłopcy!
Sama zwrócisz.
Chodźcie, chodźcie ze mną. Zrobimy pyszny kisiel. Chodź, chodź.
Adrian.
I
Babcia coś mówiła.
Ale zobacz, naprawdę to twoje są, prawda? Ty chyba naprawdę nie rozumiesz, co się do ciebie mówi. Dzieci idą do przedszkola. Ja idę do pracy.
Poproszę kartę.
Zastanów się, dobrze?
No, poproszę kartę.
Proszę bardzo.
Tak będzie lepiej.
Zadowolony?
Zjeżdżaj.
Zadowolony?
Zjeżdżaj.